Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
15 minut po dziewiątej zaczynamy dzisiejszą audycję Temat dla reportera w studio gospodarz programu Leszek Wspaniały.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Już się bałam, że nie zdążysz z terenu wrócić, a przypomnijmy, że byłeś w Przemkowie.
No,
No i widziałeś ten pożar. Ja też widzę, bo widzę w naszym portalu miedziowe.pl, a także na Miedziowe TV twój film. I nie wygląda to dobrze.
wygląda to bardzo źle, bym nawet powiedział, z racji tego, że miałem też okazję rozmawiać z jednym z ewakuowanych mieszkańców. I rozmawiał, wcale mu się nie dziwię, do mikrofonu ze łzami w oczach, bo mówi, takie coś przed świętami to jest olbrzymia tragedia, biorąc pod uwagę wielkość zniszczeń w tej starej kamienicy, no to nie sądzę, żeby ten budynek był w miarę szybko do zamieszkania, bo jak widać na zdjęciach i na filmie, całe poddasze poszło z dymem, no ale w akcji gaśniczej też ucierpiały te mieszkania na niższych kondygnacjach, które po prostu są zalane wodą. W dalszym ciągu nie wiem, co mogło być przyczyną pojawienia się ognia, natomiast na miejscu w dalszym ciągu są liczne siły i środki strażackie, nie tylko z powiatu polkowickiego, ale też i miałem okazję rozmawiać ze strażakami ochotnikami z Jaczowa, których wezwano do Przemkowa na pomoc. Akcja cały czas trwa, ewakuowani mieszkańcy, część znalazło schronienie u najbliższych, część też tutaj miejsce pobytu organizują pracownicy Wydziału Zarządzania Kryzysowego, też o tym dzisiaj w naszych serwisach. Władze Przemkowa będą się wypowiadać, w jaki sposób te osoby zostały, no mówiąc wprost, zaopiekowane. No, natomiast straty na pewno spore i olbrzymia tragedia na te kilkanaście dni przed świętami. Na szczęście nikt nie zginął i nikt nie został poszkodowany. Udało się osoby te ewakuować i to jest, myślę, w tej całej złej informacji i bardzo smutnej taka odrobina nadziei, że będzie lepiej. No musi być lepiej, nie ma innego wyjścia. No stało się już, a w dalszym ciągu na miejscu strażacy walczą z żywiołem, bo jak byłem tam parę minut po godzinie 7, to w dalszym ciągu jeszcze widać było płomienie właśnie na poddaszu tej kamienicy. 726 114 114, ten numer telefonu jest, drodzy słuchacze, do waszej dyspozycji. W serwisie o 10 będziecie mogli posłuchać m.in. i rzecznika polkowickich strażaków, który będzie opowiadał o tej akcji, ale też i mieszkańca, z którym miałem okazję rozmawiać pod budynkiem, no tak jak mówię, który ze łzami w oczach patrzył na to, co dzieje się z kamienicą, w której mieszkał. No miejmy nadzieję, że za pewien czas będzie mógł tam wrócić, tylko za jaki czas i kto tutaj określi, kiedy ten budynek będzie do zamieszkania. Myślę, że też gmina stanie na
Wysokości zadania.
Na wysokości zadania, tak właśnie uciekło mi. No i tutaj z całą pewnością pogorzelców wesprze. Temat dla reportera do 9:45 dla Was, drodzy słuchacze. Mamy też odpowiedź z... Tylko sobie tutaj szybciutko w maila zerknę.
To ja szybko w tak zwanym międzyczasie przypomnę numer telefonu do nas 726 114 114, bo mimo że my mówimy, to nie znaczy, że nie czekamy na wasze telefony.
Tak.
Czekamy, cały czas czekamy, sprawdzamy, czy ktoś do nas telefonuje i czy ma dla nas nowy temat w temacie dla reportera.
Tak, Iwona Mierzwiak, choć dzisiaj nie ma jej, że tak powiem, osobiście na temacie dla reportera, to oczywiście nas słucha i czeka na wasze tematy. Natomiast wczoraj na gorąco zajęła się tematem, który zgłosił nam słuchacz z Polkowic. Chodziło o halę Half Price należącą do CCC w Polkowicach. Słuchacz nam zgłaszał, że jest tam od 10 do 11 stopni Celsjusza i pracownicy marzną. Mamy oficjalne oświadczenie, i w którym czytamy m.in., że hale magazynowe są dużymi, przestronnymi obiektami, w związku z czym jest w nich zimniej niż na przykład w biurowcach. No, firma dba jednak o to, aby temperatury w budynkach utrzymywały się na poziomach określonych w prawie pracy. W kranach dostępna jest też ciepła woda, tak czytamy w oficjalnym oświadczeniu. Szerzej odsyłam do portalu miedziowe.pl. Ten artykuł niebawem ukaże się właśnie autorstwa Iwony Mierzwiak. Ja też mam odpowiedź z Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Wczoraj miałem okazję rozmawiać z rzeczniczką, bo wczoraj i też słuchacz nam zgłaszał, że w obiektach PWSZ-u jest zimno. Odpowiedź uczelni jest jednoznaczna, to jest nieprawda, bowiem <clears throat> podobnie jak w ubiegłym sezonie grzewczym 21 stopni Celsjusza w ciągu dnia, 18 stopni Celsjusza w ciągu nocy, czyli wszystko zgodnie z normami. Nikt nie mówi tu o oszczędnościach, w obiekcie jest ciepło, taka jest odpowiedź uczelni. No a jeśli gdzieś może być delikatnie chłodniej, to tam, gdzie jest bardzo duża kubatura, czyli korytarze, szyb windowy, to tutaj może ewentualnie. Natomiast tam, gdzie są sale wykładowe, zresztą PWSZ też jest w stałym kontakcie ze szkołą Aslan i żłobkiem, który funkcjonuje też w obiektach uczelni i tam też nikt skarg czy jakichkolwiek uwag co do wysokości temperatury w pomieszczeniach nie zgłaszał, dlatego bardzo mocno wczoraj moim telefonem władze uczelni były zdziwione. No a w moim artykule też dziś obszerna odpowiedź uczelni na zapytanie naszego słuchacza. Natomiast <clears throat> powiem szczerze, zapowiadałem to od poniedziałku, że będą wielkie sportowe emocje w środę w Polkowicach i były. I były i trzymały kibiców w niepewności do ostatnich sekund, bo pierwsza połowa dla Polkowiczanek, w drugiej Hiszpanki z Walencji w meczu euroligowym goniły, goniły, w końcu doścignęły Polkowiczanki na remis, wyszły na czteropunktowe prowadzenie, ale to nie zraziło mistrzyń Polski, bowiem Jeszcze w końcówce potrafiły przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść i aktualnie są liderkami grupy A Euroligi po zwycięstwie z Walencją. Brawa dla podopiecznych Karola Kowalewskiego. To był naprawdę kapitalny mecz. Gratulujemy zwycięstwa. No i kolejne sportowe emocje już w sobotę w Polkowicach, bowiem na Dąbrowskiego o godzinie 20 szykują się kolejne wielkie, tym razem derbowe emocje w Energa Basket Lidze Kobiet, bowiem kto będzie wiódł prym na Dolnym Śląsku, zdecyduje na pewno spotkanie pomiędzy BC Polkowice a Ślęzą Wrocław. Ten mecz w sobotę o godzinie 20. A teraz temat dla reportera trwa. My sobie z Kasią tu opowiadamy o różnych rzeczach, ale w dalszym ciągu waszych telefonów brak.
Właśnie, a my czekamy. 726 114 114 pod ten numer możecie zadzwonić i do tego was namawiamy do 9:45. Czekamy na wasze telefony, tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka. Może macie nowy temat, a może jakiś temat przypominajka. Jakiś czas temu coś zgłaszaliście, sytuacja się nie poprawiła. No to może my też będziemy przypominać pewnym instytucjom o tym temacie, który zgłaszaliście do nas. A może kwiaty i motyle się pojawią w ramach podziękowania za tematy, które już zostały zrealizowane i będziecie dziękować tym osobom, które sytuację poprawiły w naszym regionie.
Ja przepraszam, że sobie tak delikatnie przy mikrofonie podchrząkuję, ale wyobraźcie sobie, że byłem dzisiaj o poranku robić dla was materiał właśnie z tych tragicznych zdarzeń w Przemkowie i byłem tam może 20, może pół godziny i w dalszym ciągu czuję ten duszący dym, a strażacy tam walczą od wczesnych godzin porannych. Oczywiście do budynku wchodzą w aparatach ochrony dróg oddechowych, natomiast no, zadymienie jest tak duże, że to praktycznie całe centrum miasta jest spowite dymem. Czekamy też na ostateczne informacje od strażaków, kiedy akcja będzie zakończona, natomiast no, z tego co rozmawiałem z tymi, którzy akurat odpoczywali, posilali się albo pili ciepłą kawę czy herbatę, bo przecież jest zimno, no to mówili, że to jeszcze potrwa. To jeszcze potrwa, potem oczywiście będzie trzeba cały budynek w sposób pod kątem wszystkich służb przejrzeć, obejrzeć, no i oczywiście biegły z zakresu pożarnictwa będzie ustalał, jaka była przyczyna pojawienia się ognia. A wracając do sportu, bo oczywiście wczoraj były emocje, ale będą też jutro w Głogowie, nie w sobotę, tak jak do tego są kibice siatkówki przyzwyczajeni, a w piątek mecz Tauron pierwszej Ligi Siatkarzy w Głogowie o godzinie 18 w hali Szkoły Podstawowej nr 3 Chrobry zmierzy się z Awią Świdnik. Zapraszamy kibiców serdecznie na to spotkanie. Nie sobota, a piątek. Piątek o 18 Tauron pierwsza Liga w Głogowie, Chrobry, Avia Świdnik. Biorąc pod uwagę, że Chrobry jest ósmy w tabeli, Avia jest piąta, Avia ma w dorobku 25 punktów, Chrobry 20. Myślę, że Przy potencjalnym zwycięstwie gospodarzy 23 punkty pozwoli się tutaj już zdecydowanie mocno w środku tabeli Głogowianom umocnić, ugruntować i będzie można spokojnie grać, a nie patrzeć w dół tabeli i martwić się o jakieś tam utrzymanie. To jest już solidny pierwszoligowiec i Chrobry może imponować tutaj swoimi atutami na tym szczeblu rozgrywek. Jak jesteśmy już przy siatkówce, no to oczywiście w sobotę mamy Plus Ligę siatkarzy w Lubinie i tutaj Cuprum w hali RCS-u powalczy o punkty, a powalczy konkretnie z Aluron Wartą Zawiercie. Wicelider przyjeżdża do Lubina, no i zobaczymy, czy Cuprum sobie poradzi z wyżej notowanym rywalem. No a fani piłkarscy będą musieli się tutaj zdecydować, czy zostać przed telewizorami i oglądać mundial, czy jednak pójść pooglądać siatkówkę albo koszykówkę na żywo. No to już wybór pozostawiamy wam, drodzy kibice. Przypomnę, że w piątek ruszają ćwierćfinały. 9 grudnia mamy o 16 mecz Chorwacji z Brazylią, o 20 Holandii z Argentyną, a w sobotę o 16 Maroko, Portugalia, z kolei o 20 Anglia, Francja. Każde spotkanie zapowiada się niezwykle atrakcyjnie. Ja niestety wielkiego wyboru nie mam i Anglii z Francją nie zobaczę, chyba że na powtórce.
Wybierasz lokalny sport.
No ale zdecydowanie polecam wybranie się na mecz BC Polkowice Ślęza Wrocław o godzinie 20 w sobotę. 726 114 114.
Dzień dobry. Proszę pana, dzwonię tutaj z Głogowa, z ulicy Zielonej. To taka krótka ulica kiedyś tam.
Mhm. Dokładnie kojarzę, bo niejednokrotnie tam byłem.
No właśnie, proszę pana, chodzi o to, że teraz jest tutaj firma, która jest wynajęta przez KGHM, <clears throat> która tutaj rurociąg modernizuje, z tyłu tam na polach.
Mhm.
Oni sobie tę drogą jeździ, proszę pana, tak tam fajnie zrobili taki dywan z błota, że głowa boli. Nie sprzątają tego, nic nie robią, tylko jeżdżą i brudzą nam.
Błoto jest na Zielonej?
A zielony, proszę pana, takie, że głowa boli. Nie przyjdzie pan z suchą stopą.
Mhm.
W gumowcach trzeba chodzić, proszę.
Ale kurczę, zielona jest taka, że tak powiem, odrobinę boczna, to oni nie Wita Stwosza brudzą, tylko zieloną?
Ta boczna ulica, to taka krótka boczna.
Aha.
Nie główna, taka boczna jest, to jedna uliczka.
Okej. No to...
Tam kiedyś reportaż robiliście też tam, co łatali nam dziurę, nie?
Tak, a potem ostatecznie droga została zrobiona tak, jak sobie tego mieszkańcy życzyli. Możecie spokojnie jeździć, tylko tyle, że teraz po błocie.
A,
Niestety.
teraz chodzimy, proszę pana, po błocie i po takim, nic jeżdżą sobie, nie ma kto posprzątać, oni to olali, jak to można brzydko powiedzieć, no, w gumowcach chodzi.
Mhm.
No niech tam przyjdzie, zobaczy, zrobi zdjęcia i bo to jest tragedia, naprawdę.
Okej.
Dzwonię tu, dzwonię tam, nic się nie dzieje, jest tak jak jest.
No teoretycznie zgodnie z przepisami, jak ktoś nabłoci na drodze, mówiąc tak kolokwialnie, no to musi potem posprzątać.
Właśnie, trzeba powiadomić policję, przyjadą, kara, no ale powinni sprzątać, tutaj z łopatą powinien gościu stać i sprząta, taki młody łepek jeździ koparką, tu koparki, proszę pana, wywrotki jeżdżą, te błoto wszystko niosą tutaj na główną masz drogę.
Mhm. Dobra, no to nie mówię, że zaraz po 10, ale do południa postaram się na Zielonej pojawić.
I tam się zobacz, jakie jest błoto fajne, elegancko.
Dobra.
Fajny dywanik mamy tutaj zrobiony przez nich.
Fajny w cudzysłowie oczywiście.
<laughs> No, oczywiście, że
Okej. Dziękujemy za to zgłoszenie.
zapraszam pana bardzo, robić zdjęcia, pokazać wszystkim, jak to jest, nawet panu prezydentowi, niech zobaczy, jak dbają o ludzi, ze swoich wyborców. A też płacimy podatki, jak każdy inny. I chcemy chodzić suchą stopą, tak jak pan chodzi, czy pan prezydent, czy inny, ktoś inny. No.
Mam zanotowane. Podjadę, zobaczę, sfotografuję. Dziękuję ślicznie.
No.
Pozdrawiamy, do usłyszenia.
No to pojawił się temat, nowy temat.
No to pojawił się pierwszy temat. Tak więc jak tutaj te wszystkie newsy, które jeszcze dla was dziś szykuję na portal, jak już tutaj ogarnę i opublikuję w portalu miedziowe.pl, to na Zieloną też się przyjadę, zobaczymy, jak tam sytuacja wygląda. A Zielona była często naszym gościem w temacie dla reportera pod kątem łatania dziur, potem wykonania tej ulicy. No a teraz jak już jest wykonana, to okazuje się, że jest zabłocona. Postaramy się coś zadziałać w tym temacie. 726 114 114. Czekamy, drodzy słuchacze.
Właśnie, czekamy. Był już pierwszy temat, czekamy na kolejne 726 114 114, kolejne nowe tematy, a może tematy przypominajki, a może już jakiś temat został zrealizowany pozytywnie i chcecie podziękować tym osobom, które naprawiły sytuację w naszym regionie. Kwiaty i motyle można wówczas wysłać. Przypominamy o tej formie dziękowania. No i do 9:45 jesteśmy z wami, dyżurujemy przy telefonie, czekamy na wasze telefony, odbieramy te telefony i słuchamy, co chcecie nam przekazać, jaki temat chcecie zgłosić. I odbieramy już kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja z przypominajką o światłach na Daszyńskiego. Czy coś w tej sprawie?
W parku? W parku?
Tak, w parku, w parku.
Dwa razy już zgłaszaliśmy, zgłosimy po raz trzeci. Bo na początku było tak, że wszystkie nie świeciły, potem jakieś dwie świeciły, a teraz to sytuacja dalej bez zmian?
Znaczy, wie pan co, tutaj od ogólniaka na wprost świateł dalej się nie świecą. I od strony tu, jak od Promyka też taką chodnik nowy zrobili. Też w ogóle nie, lampy nie świecą. Bo z drugiej strony znowu tak jakby od siódemki, jak przez park się idzie, to świecą.
No dobrze. Mhm.
Ale tutaj już przez dłuższy czas uchocho. I teraz akurat kiedy przychodziłam?
No dobrze.
W środę wracałam, dalej się nie świecą.
Jasne, dobrze, to zgłosimy. Dziękuję za przypomnienie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie.
I zaczynamy drugą część dzisiejszej audycji. Temat dla reportera. Leszek Wspaniały dalej z nami w studio, no i czeka też na wasze telefony.
Tak, 726 114 114 do 9:45 jeszcze sporo czasu, tak więc mam nadzieję, że jakichś telefonów się doczekamy od was, a może kwiaty i motyle. Jeśli ktoś zasłużył, to oczywiście też będziemy mogli ten nasz charakterystyczny dżingiel wyemitować.
Zgadza się. No to teraz może ja coś ciekawego powiem, bo ciekawe rzeczy dzieją się w naszym regionie. Ty mówiłeś dużo o sporcie, a ja powiem o świętach. Bo jarmark bożonarodzeniowy w Lubinie trwa. Dzisiaj kolejne atrakcje, więc zapraszamy. W ratuszu warsztaty plastyczne, warsztaty pielęgnacyjno-makijażowe, a później to kino plenerowe o 16:30 i o godzinie 17:00, więc dwa filmy dzisiaj do obejrzenia, a później to będzie się działo od 18:30 Santa Claus Party z DJ-em. To mi się podoba bardzo.
Ciekawe, czy DJ będzie też świętym Mikołajem.
Niewykluczone, że się przebierze, ale jak chcesz to sprawdzić, to musisz się wybrać na tę imprezkę. Po prostu.
Po prostu.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny dzień z atrakcjami na rynku w Lubinie. Jutro też jeszcze atrakcje 10 grudnia, 11 też atrakcje. A właśnie jeszcze jedna rzecz, bo kiermasz świąteczny to codziennie, ale wtorek, środa, czwartek, karuzela wenecka. Jeszcze z tego można skorzystać.
No właśnie, zachęcamy Was do odwiedzin w portalu miedziowe.pl, co gdzie kiedy, nie przegap, tam planujecie najbliższe dni. Ja chyba w Lubinie ten jarmark to sobie odwiedzę, jak pojadę w sobotę na Cuprum. Wyjadę troszkę wcześniej i zerknę, jak to tam wygląda.
Proszę bardzo, w sobotę też bardzo fajne rzeczy będą się działy i koncert organowy w kościele będzie i będzie wcześniej wspólne kolędowanie, znów będzie kino plenerowe, będą znów warsztaty. Ach, jeszcze później będzie świąteczny koncert Julii Sitko. No znów piękny dzień się szykuje na rynku w Polkowicach, więc koniecznie musisz się tam wybrać.
Dobrze. <laughs> Może się z Iwoną spotkam.
Proszę. Czemu nie? Iwona Mierzwiak cały czas nas słucha, więc drodzy słuchacze z Lubina, z Polkowic, z okolic, możecie też oczywiście dzwonić w naszej audycji. Iwona może z wami dzisiaj aktualnie nie porozmawia na żywo, ale ona zanotuje na pewno ten temat, który zgłosicie. Ewentualnie Leszek jeszcze coś tam dopowie więcej, jeśli ona nie zdąży zanotować, więc możecie oczywiście śmiało dzisiaj też do nas dzwonić i opowiadać, co można by było poprawić w naszym regionie, więc zapraszamy.
Halo?
Słuchamy.
Słuchamy. Witamy w temacie dla reportera.
Dzień dobry. Ja mam taką informację. Wyjeżdżając od strony jednostki wojskowej spod galerii Xboxa, tam stoi taka po lewej stronie wielka skrzynka, myślę, że to jest jakaś z elektryką. Tam wyjechać to jest bardzo niebezpiecznie. Czy to by coś dało się z tym zrobić?
Aktualnie z tym się nic nie da zrobić, z tego co wiem, bo są to zbyt duże koszty. Natomiast biorąc pod uwagę, że ktoś tutaj no, zaniechał i postawił tą skrzynkę w tym miejscu, no to obecnie takim rozwiązaniem jest, aby bezpiecznie wyjeżdżać naprzeciwko wyjazdu jest postawione lustro. I w lustro należy patrzeć, czy coś nadjeżdża z lewej strony.
No tak, że właśnie no jest, jak jest duży ruch, to i to lustro nic nie daje, bo człowiek no, wychyla się, wychyla samochodem, a no jest to, nie chodzi tylko, że bardzo niebezpieczny jest wyjazd stamtąd, nie?
No jest niebezpieczne.
Ja sobie zdaję z tego sprawę, że ta skrzynka była postawiona, ktoś to zaprojektował, tylko że to mogło być bardziej schowane, bo ona,
Mhm. No pytanie jeszcze, kto pozwolił, żeby w tym miejscu stało. No ale to już jest, że tak powiem, troszkę poza nami.
tak.
Wiem, że były wymiany jakiejś korespondencji z właścicielem terenu, żeby to jakoś przesunąć, ale to ponoć są aktualnie poważne koszty. <laughs> Dlatego
Ja sobie zdaję z tego sprawę, tak, tak, no tak może być. Tylko że no, dla nas, dla kierowców, a ja jeżdżę taksówką na taksi, więc i bardzo często tam wyjeżdżam i to mnie tak właśnie męczy, bo jest no problem z wyjechaniem. No ale trudno, no skoro się nie da nic z tym zrobić, no.
może kiedyś te wymiany korespondencji coś przyniosą i to będzie przesunięte, choć ja osobiście w to nie wierzę.
Aha, <laughs> super. Dziękuję panu za informację.
Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Póki co korzystamy z lustra, wyjeżdżając z parkingu przy tych obiektach wielkopowierzchniowych. No a teraz mamy kolejny telefon.
Tak jest, odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę Państwa, a ja z taką prośbą do Państwa, jak się idzie od OK Parku na pierwszy Piast tą drogą, tam są kosze powywalane.
Znowu?
I to szkoda, bardzo to nieładnie wygląda.
Matko Boska.
Ja mówię już, tych dewastantów to powinni u nas w Głogowie jakoś karać, jak gdzie indziej, bo to naprawdę jest, wie Pani, do przesady. I pięknie Państwu dziękuję i życzę zdrowych, wesołych, pogodnych świąt.
O, pozdrawiamy serdecznie.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
I my też życzymy wszystkiego dobrego.
Dla pani również dużo zdrowia i spokojnych świąt, choć jeszcze troszkę do nich zostało. Natomiast nie wiem, czym te kosze czym sobie zasłużyły, żeby co chwilę być przewracane, wyrywane z postumentów, wyrywane wręcz z tych betonowych podstaw.
Przeszkadzają. Nie, nie, nie. Tak.
Nie rozumiem takiego działania i chyba nigdy mi się nie uda.
No mnie też. I myślę, że nie jesteśmy osamotnieni w tym niezrozumieniu. Być może te osoby, które to czynią, w jakiś sposób to potrafią pojąć, dlaczego tak robią, ale chyba żaden argument nie byłby trafiony.
Często w policyjnych komunikatach, na przykład jak już uda się złapać takiego wandala, który na przykład wybił szybę w wiacie przystankowej, to często się pojawia takie zdanie: nie potrafił wytłumaczyć swojego działania.
Mhm.
Albo na przykład zasłaniał się niepamięcią po tym, bo coś spożył. No, także.
A ciekawe, czy było na przykład, bo rzuciła mnie dziewczyna i się zdenerwowała.
Albo no też były takie rzeczy.
No nic, apelujemy po raz kolejny, żeby takich rzeczy nie robić, żeby szanować to, co dla nas gminy, samorządy robią, nie tylko w Głogowie, ale w całym Zagłębiu Miedziowym, ba, w całej w Polsce tak naprawdę. Ławki są do siedzenia, nie do łamania, kosze są do tego, żeby wrzucać tam śmieci, a nie po to, żeby je wyrywać, czy kopać, czy wżywać na nich po prostu. No, szyby w wiatach przystankowych są po to, żeby nas osłonić od wiatru i deszczu, a nie po to, żeby je wybijać. Takie w sumie banalne, nie?
Banalne, a tak trudne dla niektórych do pojęcia.
A nie wszyscy nie potrafią to zrozumieć. Dobrze, 726 114 114, ostatnie niespełna już 5 minut do zakończenia tematu dla reportera. Ja oczywiście tutaj, oczekując na wasze telefony, szykuję też dla was wiadomości lokalne na godzinę 10, a teraz odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja jestem mieszkanką ulicy Orzechowej. Proszę pani, chodzi o liście. Kiedyś stały tam worki z liśćmi kilka tygodni, wreszcie ktoś to zabrał. Ale liście, które mieszkańcy zgrabili na ten pas zieleni między ulicą a chodnikiem, to jest teren miejski.
Pamiętam.
My mieszkańcy to ten chodnik sprzątamy, chociaż to do naszych obowiązków nie należy, no ale ktoś powinien te odpady liściowe i te sterty, które tam są co jakiś czas pogromadzone, no ktoś to zabrać, bo w tej chwili jest w miarę dosyć ciepło i proszę panią, nawet przez te liście zaczyna przerastać trawa.
No to one już tam trochę muszą leżeć, jak trawa przerasta.
Tak, tak, nawet trawa przerasta. Także te liście, one były grabione, no przecież liście się grabi od października tam grabiliśmy do końca listopada. Teraz grabimy noski, które spadają tam właśnie z tych wysokich drzew, no bo się nie da chodzić tym chodnikiem, jak jest mokro, to robi się ślisko. Na tych właśnie noskach. I my mieszkańcy to grabimy. Jedni robią to w miarę systematycznie, inni wcale. No ale to jest teren miejski, no ktoś powinien się tym zająć.
No dobrze, mamy zanotowane. Ja jadąc dzisiaj na Zieloną zobaczyć zabłoconą ulicę, zerknę też na Orzechową. Bardzo dziękujemy.
No, proszę bardzo, dziękuję, do widzenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. I tym sposobem mamy kolejne zgłoszenie w temacie dla reportera, który powoli dobiega już końca. Zostały wam tylko niespełna 2 minuty na to, żeby do nas jeszcze zatelefonować i poinformować o jakiejś sprawie. I tak biorąc pod uwagę logistycznie, fajnie, najpierw Zielona, potem Orzechowa, będzie można zrobić zdjęcia i próbować zainterweniować.
No faktycznie. Po kolei, po kolei, tak jest. 726 114 114, drodzy słuchacze, korzystajcie. To już ostatnie minuty, 2 minuty do końca dzisiejszej audycji, więc zapraszamy, zachęcamy. Jeśli nie, no to jutro też będziemy oczywiście czekać na wasze telefony Od 9:15 do 9:45, ale jeszcze dajemy wam szansę teraz i czekamy na telefon. I proszę bardzo, jest kolejna osoba, która do nas dzwoni do audycji. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Wie pani co, ja mam takie dwa tematy. Pierwszy temat to na cmentarzu w Głogowie na Brzostowie. Temat ławek. Tych ławek jest coraz więcej i chyba niedługo będzie ich więcej niż grobów. Ja do grobu już praktycznie nie mogę dojść, bo uniemożliwiają mi to ławki i osoba starsza, która o lasce, o czymś nie wiem jak dochodzi do swoich grobów.
Mhm.
I czy ktoś ma pieczę nad tymi stawianymi ławkami, bo w innych miejscowościach nie ma tego, tylko tak u nas na tym Brzostowie stawiają tak te ławki.
Tak, to pierwszy temat, a drugi?
A drugi temat to jest tak, chodzi mi dokładnie o blok na Armii Krajowej, tam mieszka moja babcia. I chodzi tutaj o robaki. Ona pryska na te karaluchy i tak dalej. I ja zgłaszałam to do ADM-u, że jest strasznie zarobaczony blok, a oni, że tak powiem, rozkładają ręce i mówią, że nie mogą nic z tym zrobić, że proszę napisać pismo.
Armii Krajowej jaki budynek, jaki numer?
Armii Krajowej 15 to jest ten pierwszy budynek od Netto.
Mhm.
I po prostu no tam jest z tygodnia na tydzień jest coraz gorzej. Są
Mówimy o karaluchach, tak?
Tak.
Mhm.
Strasznie jest zarobaczony blok i one już za dnia chodzą i no po prostu no nie da się mieszkać w takim lokalu.
Czy one są w mieszkaniu, czy na korytarzach też są widoczne?
No głównie w mieszkaniach.
Mhm.
Tym bardziej, że są opryski, te opryski w mieszkaniu nic nie dają, no bo jak jedna osoba pryska, no to wiadomo, one wracają, nie? Ale no ADM umywa ręce, no nie wiem, czy jest jakiś, żeby narzucić obowiązek, żeby cały blok opryskać i...
No, z pewnością są jakieś takie opryski, że tak powiem, prewencyjne. Natomiast no, spróbujemy się dowiedzieć konkretnie o Armii Krajowej 15. Bardzo pani dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia i właśnie tym telefonem kończymy dzisiejszy temat dla reportera.
Pozdrawiam.
Bardzo dziękujemy za te tematy, a jutro ostatni, nie, co to mamy dzisiaj?
W tym tygodniu będzie ostatni.
Czwartek, tak, ostatni piątek.
Mhm.
Tak więc jutro na 9:15 zapraszamy, będziemy na was czekać.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.